Witam Was wszystkich bardzo serdecznie u babci Granny. Jest to chyba drugi, czy tam może trzeci odcinek z Granny. Dzisiaj mamy Granny 1 na Steamie zainstalowano. Wtedy graliśmy na modach w Granny 3. Jak klikniemy w pułapkę, się zamyka, tu nam zagląda misio. Przyszliśmy do babci, bo babcia poszła do Biedronki, kupiła pomidorki i te inne rzeczy na pomidoróweczkę. No i zrobiła pomidoróweczkę. Koniecznie w komentarzach napisz, czy wolisz Biedronkę, czy Lidla. Oraz napisz, czy lubisz pomidorówkę w komentarzu. A ja już zaczynam. Lecimy sobie na easy, bo to jest moja chyba pierwsza gierka. Tu już dużo grałem w Granny. Ale ogólnie na Steamie też niedawno ściągnięte. Pierwsza gierka. O, mamy cutscenkę. Smigit, idziemy przez las. Zaglądamy w prawo, nic nie ma. Idziemy teraz, pewnie zaglądamy w prawo. Nie. Chowamy się chyba za kłodą. Nie. Patrzymy się na jakieś przewrócone drzewo. Teraz, o, widzimy jakiś dom. Teraz pewnie do niego będziemy iść. Jak najbardziej. Se podgłośnie. Lecimy w lewo. <gasps> Coś tam było! Jakiś ludzik. Jakiś ludzik. Nie wiem, czy to była babcia? Słyszałem coś. Babcia nam wyjdzie z kijem. Na pewno dostajemy z plaskacza. Dostaliśmy z liścia. Czy z kija, no. Wiecie, o co chodzi. I dobra. I to jest easy. Babcia chodzi, jakby miała 500 lat. W sumie ta babcia już jest bardzo stara. Gra też. Dużo ma lat. Pewnie sobie zagramy w Granny 2, ale to już na telefonie, bo na Steamie jeszcze nie dostałem. Czy nie dostałem? No nie kupiłem. To się nie dostaje za darmo. Mamy tu latareczkę, którą musimy sobie wziąć. No wazon. Ta wazon jak wazon. Ja zawsze biorę wazon. Biorę sobie go tutaj zawsze na kąt. Rzucam, on się tam turlu, turlu, turlu. Ja sobie tu siadam, kucam. Babcia sobie przyjdzie, pójdzie tam, ja wychodzę. Zamykam jej drzwi. I nara. To ja tu się pod C kuca, a nie pod kontrol. Ja też tak randomowo klikam kontrol, kontrol, nie działa. No to kliknąłem C. M, C, D, M, C. Ciągle klikam, ja muszę sobie w ustawieniach zmienić na kontrol, bo pod te C kucanie to jest...
Człowieku, tragedia, tragedia człowieku. Kucać pod C. Kto to wymyślił? Dobra. Deweloper to wymyślił, ale okej. Oj, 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 wejdziemy sobie do autka, babcia nas nie widzi. Zaglądamy do tyłu, mam nadzieję, że babcia... I can no... Aha, nie możemy. Potrzebujemy kar jed. Potrzebujemy karki, a nie kar jakieś jed. Przyszła babcia. O nie, a nie, a nie, a nie, a nie. I tu już pułapkę stawia. Dobra, poszła sobie. Dobra. Tutaj musimy pamiętać o pułapce. Mamy klucz do broni. Dawaj mnie ten klucz. Dobra. Idziemy tu, chowamy się. I teraz tak. Babcia przychodzi, otwiera, zamykamy ją. Idziemy na górę otwierać weapon key. O, tak. Zamykamy ją, włączyliśmy, włączyliśmy. Idziemy tu, otwieramy pod C kucami. To tak pierdzi ta podłoga, czy tak po prostu? Czy ta, a nie, bo ja przewróciłem, przecież tu mamy książkę. Książki nie będziemy sobie załatwiać raczej, albo załatwimy w sumie, bo książka też jest przydatna, bo trzeba iść do tego pająka na dole. Ale my teraz zapoznajemy się ze Steamem. Naszym celem nie jest to przejść, bo naszym celem jest dzisiaj zrobić chociaż jakieś postępy. Postępy, właśnie, o co chodzi w tych postępach. Musimy chociaż zrobić 10 rzeczy. Zrobiliśmy już jedną rzecz. Zrobiliśmy weapon key i musimy jeszcze 9 rzeczy zrobić. Teraz będzie kolejna rzecz. To już będzie ósma rzecz, ponieważ już dajemy tutaj ptaszkowi. Hoppa. To nam nie będzie potrzebne. Na razie. No tu nic nie ma. Idziemy do góry.
I mamy misia, no jakbyś inaczej. Dobra. Dzisiaj też będziemy musieli z tej włóczni zastrzelić babcię. Się zawsze boję. Ja jak zamrożę babcię, to ja się... Boże, nie strasz mnie. O Boże. To ja się później boję. Że zaraz babcia się zrespawni mi przed buzią. O nie, poleciałem razem z tym. Wheel crank. Ale to jest potrzebne u pająka. Na serio to już nic więcej nie ma. Ej, nie, no na serio. O, mamy. To ten Playhouse Key tam jest zawsze. Zawsze. Aha. Dobra, 7. 7. Tam się świeci ten... To jest ten pająk. Czyli babcia się zrespiła, to chętnie niech tu przyjdzie. Co zrobiłem? O nie. Źle, bardzo źle. A ja... Gdzie to poleciało? Tu. Dobra. Wychodzimy stąd. O, jest babcia. A! Boże! Jak ja się jej teraz przestraszyłem! To jest niemożliwe. Babcia, chodź tu. Babciu, babciu, chodź tutaj. I w łeb dostała. Prosto w łeb. Dawaj mnie to. No, nie turlaj, nie turluj, turluj. Op. Dobra. Nie, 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 nie. Co ja niosłem? Co ja niosłem? Ja tu coś niosłem, sen. Tam coś leży. Tak. Na dwór miałem iść. Dobra. O, dobra.
Tam mamy ten. Screwdriver. No dobra, to chyba będzie teraz ósma rzecz. Tak, ósma. Nie, przepraszam, nie ósma. Czwarta. Czyli jeszcze trochę. Już to była, czyli jeszcze 6 rzeczy musimy zrobić. Wystarczy, że idziemy na dwór, na... Co tam się turla? Jakieś książki tam. To. Opa. No i tutaj się przewrócimy. Tutaj sobie kucniemy, pójdziemy na skróty. Tutaj też. Okej, dobra. Już 5 rzeczy mamy. Mi się wydawało, że ja jeszcze w tym pokoju tu byłem. Tak. Tutaj co mamy? Parta shotgun. Dobra, uznajmy, że to jest jako szósta rzecz, czyli jeszcze 4. Nie, no i ja już nie przejdę. Idź, dobra. Czyli jeszcze 4. Teraz będą tylko 3. 3. Idzie babcia. Idzie babcia zobaczyć, co się tam dzieje na górze. Idzie babcia. Ona idzie tu na górę? Tak. Ona tu idzie. A dajmy się może zastrzelić babci. Boże, ja nie widziałem, jak ona mnie zastrzela. Czy daje mi z plaskacza, z kija, oczywiście. Co miałem jeszcze zrobić? Ja idę od razu do babci. Gdzie się babcia respi? Na górze? Nie. Też po prostu będę stąd spadać. Jej, zrobiliśmy następne postępy, czyli spadnięcie.
Jakim ja niby prawem nie zginąłem? Jest babcia. Dopiero teraz! Ale wcześniej? Czemu? Nie wiem. W Granny to ja grać nie umiem. Powiem tylko tyle. Czy grać umiem, nie znajdować przedmiotów nie. I to z tego właśnie wynika. To już jest... Tak. Tego już tam nie ma. Nawet na dole. <clears throat> Czwarty dzień. Widzisz, jakie to profesjonalne napisanie. Bardzo. Dobra. Jupi! No i spadliśmy po raz kolejny. A dzisiaj gra ten, Barcelona. Bo wczoraj grał Real Madryt z AC Milanem. To dzisiaj gra Barcelona z tym, coś tam z tą Zvezdą, nie wiem. Nie znam tego klubu. Niby Szczęsny ma debiutować. Ale raczej nie zadebiutuje. Na 100% nie zadebiutuje. I tu będzie babcia. Nie ma babci. Nazwijmy ten posąg. Jak go możemy nazwać? Pimpek. Dobra, Pimpek, ja skaczę. Żegnamy się z tobą. Widzimy się za paręnaście godzin. Może dni. Jak będziemy znowu w to grali. No to co? To ja skaczę, żegnaj. No i lipa. I przegraliśmy. Pomidorówka u babci nam smakowała, ale za to jej nie zjedliśmy. Już byliśmy pełni. Babcia postanowiła nas zepchnąć tam, gdzie była, no, tam, gdzie był nasz kochany kolega, którego poznaliśmy na samym końcu dnia, czyli Pimpek. Stoi za nami i patrzy, jak babcia daje nam splaskacza i spadamy prosto na pułapkę. Widzimy się za paręnaście godzin, młodzi dni. No to trzymajcie się, nara, cześć.